15 lat mija od momentu nadania szkole podstawowej w Osiecznicy imienia Kawalerów Orderu Uśmiechu. To wyjątkowa okazja na świętowanie we wspólnym szkolnym gronie, a także dobry moment na przypomnienie wydarzeń sprzed 15 lat.
Wszystko zaczęło się 20 lutego 2008 roku, gdy Rada Rodziców miasta Krosno Odrzańskie po referendum wśród uczniów i rodziców nadała szkole podstawowej w Osiecznicy imienia Kawalerów Orderu Uśmiechu. Już 10 października tego roku odbyło się uroczyste przekazanie sztandaru uczniom przez Radę Rodziców.
Procedura nadania patrona trwała długo i trzeba było uzyskać zgodę wielu osób i podmiotów. Starania o patrona trwały ponad rok.
Propozycji, przez ogólnowiejskie wybory, przez zgodę kapituły Orderu Uśmiechu, uchwałę Rady Gminy.
W końcu jednak udało się osiągnąć sukces i szkoła podstawowa w Osiecznicy zyskała nie jednego, a szereg patronów, ponieważ kawalerów i dam Orderu Uśmiechu jest już ponad 1000.
I przez te lata teraz kolejne staramy się poznawać i wdrażać w życie sylwetki naszych patronów, czerpać z nich to, co najlepsze. Bo patron to wzór do naśladowania. My mamy ich ponad 1000. Więc każdy może wybrać sobie swojego osobistego patrona.
Kawalerowie i damy Orderu Uśmiechu to ludzie różnych narodowości i różnych profesji. Łączy ich praca z dziećmi, dla dzieci i to, że zostali docenieni właśnie przez najmłodszych.
Bo tylko wy, tylko dzieci mogą napisać list do kapituły Orderu Uśmiechu i typować kandydatury. Order Uśmiechu to jedyne na świecie odznaczenie przyznawane wyłącznie na wniosek dzieci.
Współpraca jest kluczem do sukcesu. Tak było 15 lat temu, kiedy trzeba było wybrać patrona.
Chciałem złożyć słowa uznania za piękne przygotowanie, pogratulować współpracy. Drodzy moi wszyscy tu siedzący, społeczność szkolna to są trzy ważne elementy. Grono pedagogiczne wraz z pracownikami, rodzice i wy, drodzy uczniowie.
Wśród lokalnej społeczności także mamy osoby, które pracują na rzecz dzieci i zostały przez nie docenione właśnie nominacją do kawalera, a w tym przypadku damy Orderu Uśmiechu.
To 15 lat to jest niewiele, ale wtedy, jak nadawaliśmy imię szkole, to was jeszcze nie było na świecie. I zobaczcie, mamy piękne imię i nie wiem, jak to sobie załatwiliście.
Że macie swoją patronkę.
15-lecie nadania Szkole Podstawowej imienia Kawalerów Orderu Uśmiechu było także okazją do oficjalnego przecięcia wstęgi w zmodernizowanej sali gimnastycznej, o czym więcej powiemy w przyszłym tygodniu.